Witam was serdecznie, z tej strony Gram, bo się nudzę i mam info troszkę smutne na temat live'a. Ale dzisiaj najprawdopodobniej zależy od instalacji, bo jeszcze nie mogę instalować. Wiem, że jak się kupi przedpremierowo, to już można niby, ale ja kupiłem przez Enebę taniej i teraz nie mogę teraz instalować, muszę czekać, aż będzie premiera, a na Steamie pisze, że premiera około za ile to tam? Po tam 7 godzin, 7 godzin? 6 godzin, tak, do 19. Czyli może mi się jeszcze instalować gdzieś z godzinę lub ile, to albo dzisiaj zrobimy o 20, 19 live z godzinę półtora, albo dopiero jutro, ale też o 17 i dłużej. Mam nadzieję, jaką waszą opinię, bo dużo osób na pewno mnie teraz zje i zabije, no ale jednak następnym razem chyba jak będę chciał, to kupię normalnie na Steamie, żeby szybciej się zainstalowało coś, nie wiem. No to do usłyszenia, do zobaczenia, papatki, jestem ciekawy waszej opinii i reakcji. Pa.